Siema, Marcin z tej strony, Kompania Braci. Taką łąkę tutaj sobie robimy w trójkę. Szybkie wyjście. Pogoda jest po prostu makabryczna. Nie wiem, jest koło ósmej rano. Taka patela już, tak klara daje. No nie da się chodzić. Ale od czasu do czasu mimo wszystko trzeba spróbować coś pokopać. I trafiłem gdzieś dziesięć fenoli. Gdzieś tak okres, myślę, że około pierwszowojenny. Cynkowa monetka bodajże. W stanie, jak widać, dość mocno naruszona. Ale spoko. Jakiś fan zawsze jest. Tam dwóch żołnierzy walczy. A ja będę szukał za chwileczkę cienia i, i jakiejś kawuchy. Do następnego. No, siemanko. Kolejny sygnał po kawusi. Jest pięknie. Dwudziestolecie międzywojenne, dwadzieścia groszy. Bodajże dwudziesty trzeci rok. Ta. Spoko. Rewelacja. Łączka obok. Większa. Ale jeszcze w tym sygnale, w tym, w tej dziurze mam jakiś sygnał, więc chwilę pokopię, najwyżej pokażę, co się udało trafić. Ciągle przy tej samej dziurze trafiłem gwoździk. Niby nic, ale mam tutaj więcej sygnałów, więc jest, jest podjarka. To może w końcu trafię coś grubszego, tak sobie wkręcam na ten moment. Zobaczymy. Poryjemy dalej. Jak co, do usłyszenia. No słuchajcie, rozryłem to mniej więcej tak. Sygnał na sygnale.
Dwie sztuki czegoś takiego. Nie wiem, zagięty jakiś drut, trudno mi powiedzieć jaki. Drut, jakiś gwóźdź czy coś takiego. Tutaj też duży gwóźdź. Wcześniej miałem ten jeden mniejszy. I ciekawostka w postaci rękojeści. Nie wiem, powiedziałbym, że od bagnetu. Tylko nie widzę, nie widzę, jak tu by miało być mocowanie zrobione pod karabin. Ale, ale chyba to będzie jakiś bagnet albo coś takiego. Trudno wyczuć. Dobra, ryjemy dalej. Jeszcze jakieś sygnały tu mam. Jak coś się pokaże ciekawego, to dam znać. Jest kolejny sygnał. Oto dziurka, oto kępka i oto pakunek. Wstawiam monetkę. Pytanie jaka? E, guzik. Guzik cywilny. O! Ale pozłacany. Prawdopodobniej. A to już trzeci guzik będzie w sumie. Bo chłopaki dwa znaleźli. Co prawda oni znaleźli fajne urzędnicze. A, czekajcie na chwilę, was gdzieś tu położę.
O, przeczyściłem trochę
Ten guziczek. A, no jest, gdzieniegdzie prześwituje taki złoty kolor. Niestety widzę, że ostrości nie mogę złapać, więc będzie problem, żebyście... O, tam gdzieś po bokach przy tej kratownicy delikatnie, o, tutaj tak samo przebłyskuje. Jakieś tam napisy z tyłu są, ale niestety wzrok już nie ten i odczytać nie mogę. Nawet mucha przyleciała oglądać. Sio. Dobra, do następnego. Tam gdzieś pod tą linią tej nieskoszonej trawy był ten guzik. A tutaj mamy łychę.
No w sumie pora obiadowa. To może się przydać. Dobra, lecimy dalej.
A tam aby się z tego stawu, kurwa, na...
Taka trafiejka mi wskoczyła. Już jestem trzy dziury dalej. I mówię do kolegi, że to jest skrzydło orła nazistowskiego. I śmiał się ze mnie. Po czym chwilę później znalazłem to, czyli drugie. I mi nie wierzył nadal. Ale jak już znalazłem to, to uwierzył. To jeszcze trzeba łeb i korpus znaleźć. Ryjemy dalej. Ogólnie trafiliśmy na łąkę śmietnik. W poszukiwaniu orła dalej. Trafił się konik ołowiany. Tutaj dużo motywów jest z, z, z końmi właśnie. Między innymi trafiliśmy też guzik zarządcy pru, pruskiego właśnie od, od stadnin.
Filip, przynieś ten, ten, ten guzik Marcinowi.
I taka ciekawostka. Psia obroża fajna z trzydziestego dziewiątego roku.
Nasze brązki.
O, <laughs> mam obrączkę. Ale to jest na co obrączka? Bo tak mi się wyobraźnia skończyła. O, tu jest właśnie ten guzik pruski. No łap ten ostrość. O, guziczek zarządcy stadniny, czy jakoś tak to tam wyczytaliśmy w internecie. Ten konik. O, I psia obroża. Numerek, miejscowość, skoki, rok i tutaj piesek. Walczymy dalej. Taka łączka to była i generalnie cała jest zaśmiecona. Sygnał na sygnale, nakopałem się. Wszyscy się nakopaliśmy od groma. I w sumie udało nam się znaleźć jeszcze tą część. Dokładniej rzecz biorąc to Filipowi. Czyli mamy coś takiego. I myślę, że na dzisiaj wystarczy, bo naprawdę jest ukrop niesamowity. Tam już zmierzają do auta, więc miłego, pozdrawiam i do następnego.